Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Czy Warto? W tym odcinku sprawdzimy sobie grę Reign of Guilds. Zapraszam na odcinek. Reign of Guilds to typowy MMORPG wzorowany na europejskim średniowieczu, jednak nie zabraknie w nim elementów fantasy czy czarnej magii. Najważniejsze rzeczy, jakie znajdziecie w grze, to na pewno to, że dwa wrogie kontynenty z zewnętrznymi państewkami oraz zamkami. Gildie będą mogły podbijać obszary, co zapewni jej dostęp do surowców. Szefowie gildii będą też mogli uzyskać tytuł hrabiego i nałożyć podatki na dane obszary, równocześnie dbając o dobrobyt swojego terytorium. Bo tylko tak utrzymamy wszystkie gałęzie przemysłu. Dodatkowo jeszcze znajdziemy pierwszoosobowy widok, walka non-target, włączone friendly fire, otwarte PvP, utrata expa i przedmiotów w czasie śmierci, sojusze, politykę, transport towarów, super zaawansowany crafting z tysiącami możliwości dla danego przedmiotu. Gra w czasie Early Access będzie działała w trybie Buy to Play, po oficjalnej premierze podobno zmieni się w Pay to Play, bo podobno tylko w ten sposób będzie można zachować uczciwe zasady gry. To tyle z krótkiego wstępu, a teraz chodźmy zobaczyć, jak ta gra się prezentuje. Zapraszam na krótki gameplay. No okej, gierka się już nam uruchomiła, mamy do wyboru region. Niech zostanie. Tutaj mamy jakąś tawernę, karczmę. Damy login. Ok, zalogowało mnie i stworzymy sobie postać jakąś na szybko. Oczywiście do wyboru są płcie, głosy, kolor skóry, wzrost. Możemy, nie wiem, jest niby masywność, ale to wygląda trochę jak szerokość. Tutaj są mięśnie. I tu są ciuchy do podglądu. To nie jest tak, że wybierzemy te ubrania i już będą one na nas. No i oczywiście tu jeszcze jakieś możliwości.
Stworzenia postaci, tu mamy randomową. Weźmy sobie jakąś randomową. O. Ok, niech będzie taki. No jest trochę tutaj możliwości. Piszę sobie swój nick i uruchomimy grę. O, muzyczka się pojawiła. Ok, level 1, brak gildii. Wchodzimy do świata gry. Ok, po lewej u góry nawet widzicie, że jaki ping mam. Jakieś życie. Strasznie, kurde, trochę dziwny ten interfejs, ale dobra, spróbujemy się na te parę minut jakoś przyzwyczaić. A tabulatorem jest kursor i mamy inwentarz. Okay, co to jest? Jakieś...
Hey, pal.
Dobra.
Before you go, grab this drunkard sword and head down to the basement. The mentor is waiting for you there.
Tutaj przeciągnąć na pasek wyciągania, ok. Co mam uderzyć? No, chłop po stole biega. A, to jest chyba gracz. Co ja mam uderzyć? Jest tu gdzieś na kompasie, nic nie ma. Hit the dummy with different attack, ale... Gdzie jest jakiś to dummy? W definicji? Tu też siedzą.
I must teach you the basics of combat and magic.
A jest, okej.
Let's start with melee weapons. A short sword is at its best in a tight battle formation or a cramped space.
Okej.
It's also a perfect weapon against unarmored opponents.
Mentor. Z tego co widzę, to tutaj są postacie.
Armor, though, except for special attacks. Aim for the head and it'll help you deal with armored enemies. At short distances and in tight spaces, two-handed weapons perform poorly.
Pani jakaś ładuje kuszę.
A skillful fighter with a short sword or a dagger can easily get close to you the moment you make a swing, making your attack useless.
Okej. Weźmiemy dwuręczny.
So the most important thing with two-handed arms is keeping your distance.
Shields are simple. Once you draw one, just don't forget to raise your guard every once and then.
Dobra, weźmiemy tarczę.
Remember though, its additional protection won't save you if someone hits your head above the shield or your legs below it. These can only be protected with a heavy tower shield, but those are bad for your mobility.
Dobra, mamy tarczę.
There are also magic shields, but I know too little about them to teach you. A timely dodge will give you a tactical advantage. However, the more you dodge, the more energy it costs. Losing all your energy in battle means defeat.
Okej, że łączymy miecz z tarczą. Kto mnie będzie bił? Nie wiem jak... Bloger to jest na mnie atak. Nie wiem. To jest plus? Gdzie mam plusa kliknąć?
A crossbow is the best alternative for someone who doesn't want to get skewered on.
Dobra. Mogłem to pominąć, na szczęście.
It's also the best weapon against mages. They won't let you come close enough to engage them in melee. Take note, however, that the crossbow is always kept unloaded.
Dobra. Nie jest chyba nic trudnego.
Every time you draw it out in battle, it must be reloaded. Sometimes it's easier to draw a sword instead. For this occasion, we gave you just one powder with a positive effect. Bolster health. Using it again will renew the duration of the effect. It won't occupy another slot.
Use the heart powder.
Types of powders, though, like the plug.
Gdzie to jest?
It doesn't have positive effects, and using it again will occupy one more slot.
To?
In the future, with the help of strong magic effects, you will be able to significantly improve the power of your character.
Kurczę, jak to użyć?
It's clear how to cast magic. Just aim and shoot.
Okej, chyba zadziałało.
When you heat your powder, though, it gets harder. Heating the powders increases their potency and reach distance. When you heat a powder with a magic effect, it increases its duration. Perfect to cast boons on yourself or negative effects on your foes.
Nie rozumiem trochę. Aha, że na takiej zasadzie, dobra.
Chyba jakiś inny czar. Widzę to chyba. Dobra. Usual cast. Tak? Okej. Okay. Enough mana. Super. Regeneruje się mana? Czy... A, coś tam się regeneruje, dobra. Jest.
I'd be the happiest man if stupid magic wasn't a thing. Unfortunately, physical strength and nimble legs aren't always the best solution.
Okej, tu są moje jakieś statystyki.
Develop yourself in both physical and magical ways, at least up to level 15. By that time, you will know what's good for you and maybe pick a proper vocation.
Nie wiem, ja wam powiem, że ja już się zmęczyłem tą grą na początku.
Dexterity or endurance, but you can't get elemental knowledge for that, and vice versa.
Okej, teraz mamy... No dobra, ale co mam tu zrobić? A, ale damy sobie tak. O, niech będzie. Take quest from Vernon. A gdzie jest kurna Vernon? Gdzie jest Vernon?
Done? Talk to Vernon on the upper floor. After that, you're free to set out.
Gościu mnie uderzył. Niby gdzieś u góry jest tam. Nie jest Vernon. Okej, mamy tu questy, tak? Nie wiem, czy questy tu jest nawalone, coś w rogu, nic nie widać. Aha, okej. Okay. Get a snack jakieś. Nie wiem, nie wiem, nie za bardzo mi ta gra tu pasuje. Dziwna jest trochę ta gra. Da się stąd wyjść, zobaczyć?
Okej. Coś tam wleciało. Nawet mnie to za bardzo nie interesuje. Okej, wyszliśmy z tej jakiejś karczmy, tawerny. Tak się krajobraz prezentuje. Tam jakiś kościółek. Ktoś tu płacze chyba. I on tyle tych questów daje? Mogę sobie zbierać ile chcę, tak? Nie wiem, co to jest. Tu ludzie jesteś skazani. Tu idzie jakaś babeczka. O, i teraz na kompasie się pojawiły różne rzeczy. Jakaś arena chyba tu jest. Prawie jak w Gothicu. Zobaczmy, czy jest... A jest mapa. Taka mała mapa. Tutaj tu jest pokazane misje. Dziwnie, że mnie to na tej mapie nie pokazuje. Spróbujemy go zaatakować. Nic z tego. Strasznie przerażona. Też jestem przerażony, bo nie wiem, o co chodzi w tej grze. Jednak WoW to WoW, czy tam jakiś Metin. Jakiś bardziej był taki... Bardziej się można było domyślić w niektórych rzeczach. Okej. A nic się im nie dzieje. Także... Dobra. To będzie chyba na tyle. Nie wiem, co tu jeszcze wam pokazać. Myślę, że jak będziecie chcieli sprawdzić, to sprawdzicie tą grę. Ale myślę, że jest więcej lepszych gier. Także no, w tym odcinku by było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.